Cześć kochani, rozpoczynając dzisiejszego vlogmasa zaczynam od mojej szafy. Tak ona wygląda, ale niestety nie wszystko się udało, ponieważ szuflada, zobaczcie, po pierwsze deseczka jest do niej za krótka, więc mamy dziurę. Poza tym szuflada jest po prostu, jak widzicie, za duża. Szuflada jest od jakiejś innej szafy. Wystaje sporo, prowadnice są do niej za krótkie, deseczka też za krótka. No nic się tu kupy nie trzyma. No nic, będziemy reklamować, ale już przynajmniej bez tej szuflady też jakiś ład się zrobi i porządek na tym moim przedpokoju. Więc jeszcze tylko drzwi, mam nadzieję, że drzwi chociaż będą pasowały. Później się do Was odezwę. Na razie się ogarniam i później się już odezwę z drugiej strony. To do zobaczenia. No i jestem, kochani, pogadam do Was trochę z auta. Ja jednak przyjechałam z Ksawerem na basen. Nie było wyboru, bo no niestety śledzik jeszcze pływa sobie u mojego męża, więc wszystko, co się dzisiaj działo od samego rana, świadczyło o tym, że jednak on jeszcze nie jest w stanie <laughs> wsiąść za kierownicę, więc no trudno. Kuchnia nie zając, nie ucieknie, nie martwcie się, na pewno się sama nie posprząta, poczeka na mnie spokojnie, czy ja ją zrobię z rana, czy w południe. To już nie ma mniejszego znaczenia, zrobię ją i tak. Ale przyszłam do Was co do tej szafy. No powiem Wam szczerze, tak, ta szafa nie była, znaczy tamta poprzednia, co zamówiliśmy, co była za duża, była o wiele fajniejsza niż ta. To się ciężko składało, elementy wcale nie są dobrze spasowane, zaczynają nam się robić jakieś dziwne wybulwienia, jakby były płyty trochę przyszerokie w jednym miejscu albo inne za wąskie. No ta szuflada to kolejna rzecz. Kolejna rzecz, jak już złożyliśmy tą szafę, okazało się, że przy drzwiach szafy nie ma żadnych klameczek, nie ma żadnych pochwytów, nie ma też tak zwanego odpychacza, który mógłby ewentualnie przy dotyku to w jakiś sposób ogarnąć. Muszę tutaj trzymać, <laughs> widzicie mojego palca, bo strasznie światło mi tutaj bije, zobaczcie. No źle to wygląda, więc zrobiłam sobie sama, o, cień. I tak. Więc no padło na mnie, więc ja dzisiaj przywiozłam Ksawerego. No ta szafa to jakaś porażka, ale przynajmniej idealnie pasuje, bo już przymierzyliśmy, postawiliśmy ją na przedpokoju. Już tą dolną szufladę przeżyję, zareklamuję ją, zobaczymy, co pan mi odpisze. Mam nadzieję, że mi dośle element pasujący. Przepraszam, że tak zerkam, ale stoję na parkingu i po prostu non stop coś przejeżdża, ktoś przechodzi, ktoś się na mnie patrzy.
I taki jakiś odruch bezwarunkowy. Także tak, ale no nic, mąż został w domu, ale to nie jest tak, że on został, będzie teraz leżał, bo nie wiem, bo miał śledzika. Nie, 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 mąż został w domu, ma dzisiaj do posprzątania łazienkę, nie łazienkę, toaletę, bo łazienkę posprzątała wczoraj Nikola. On ma dzisiaj za zadanie posprzątać toaletę i zrobić porządek na przedpokoju i jeszcze go poprosiłam o to, żeby poprzynosił wiertarki, bo trzeba u nas w domu przymocować te wszystkie półki, które ostatnio u Ksawerego zamówiliśmy, te słupki i tą szafę na przedpokoju również trzeba przymocować. Jak się łapie za drzwiczki, ona się automatycznie przechyla, jest kompletnie niewyważona pod tym względem, bardzo wywrotna, więc mówię, no nie, no przychodzą do nas na święta dzieci, nie daj Boże się któreś oprze i poleci szafa z butami. Mówię absolutnie, te meble dzisiaj wszystkie trzeba do ściany przymocować. Wiadomo, że większych szaf dzieci nic nie zrobią, ale mówię, nie daj Boże, gdzieś tutaj złapią za jakąś półkę czy coś, czy nawet u Ksawerego będą siegały po zabawki, zahaczą i meble polecą. Mówię, nie, nie, Ksawery jest duży, jemu to już nie przeszkadza, on wie, że się takich rzeczy nie czepia, ale będą też młodsze dzieci u nas, więc no mąż dzisiaj będzie miał zadanie bojowe i będzie musiał przymocować, tylko mówię, no nie rób tego z rana, poczekaj trochę później z tym mocowaniem, bo on dzisiaj już oderwał. Na drzwiach w łazience mamy takie haczyki na ręczniki. Fakt faktem, ja wczoraj te ręczniki, ja wczoraj te haczyki zdemontowałam, jak Nikola myła, bo mówiłam, żeby i to umyła, więc ja je wczoraj odkręciłam i Nikola je przykręciła sama. I te haczyki trzymały się, bo wisiały na nich wszystkie ręczniki przez całą noc, więc raczej dobrze przymocowała, ale najwidoczniej nie na aż tyle, bo mąż dzisiaj wyszedł z łazienki i mówi, kurde, wszystko pospadało. Chwilę wcześniej stłukł kieliszek, który wycierał nóż, zahaczył o kieliszek, który ja umyłam po tej nalewce, co wtedy testowałam. I on sobie tak stał koło ekspresu i on o niego zahaczył, zbił kieliszek. Chwilę wcześniej też coś zrobił. Mówię, oj, to chyba, mówię, dzisiaj ja jednak pojadę na ten basen, bo mówię, ty nie musisz iść na policję i dmuchać, żeby się sprawdzić, bo jednak no widać, że nie ogarniasz jeszcze tych ruchów, nie jesteś chyba w stanie, pomimo dobrego samopoczucia, nie jesteś w stanie iść. To mówię, nic, posprzątasz w domu. Będzie miał parę kursów do piwnicy, musi pójść powynosić płyty, powynosić musi paczki, które poprzychodziły do niego firmowe, musi pojechać do garażu, też zrobić przy okazji noże mi naostrzy, bo ma ostrzałkę, a ja w domu mam tak tępe noże, że... Wracając do tematu, dzisiaj mam takie pytanie, bo zdziwiła mnie jedna wiadomość, zaskoczyła mnie w sumie ta wiadomość, ale stwierdziłam, że to dobry temat może być. Jedna z moich widzek pod komentarzem zadała mi pytanie, jak robiłam sobie szejka, w tym filmiku bodajże było to pytanie, na śniadanie, to ty nie myjesz szpinaku? Czy wy myjecie wszystkie rzeczy?
Ja się tak zastanawiam, bo ja nigdy nie myję szpinaku, nie myję takich rzeczy, nie mam takiej manii jak... Wiem, że są osoby, które chodzą i myją wszystko. Ja jak mam sałatę paczkowaną, tą taką, znaczy miks sałat, tak, czy szpinak, czy roszpunkę, czy no nie wiem, no różne rzeczy, które są popaczkowane. Z reguły te szpinaki to są szpinaki myte. Na tym faktycznie sprawdzałam, nie ma takiej informacji. Na szpinaku z Lidla bodajże jest napisane szpinak myty baby. Więc, ale ja ogólnie nie myję takich rzeczy. I teraz co niektórzy mają na myśli, bo nie umyłaś jabłka i zjadłaś, bo nie umyłaś czegoś tam i zjadłaś? No ja nie myję, naprawdę. Ja nie jestem z tych osób, które myje wszystko. Nie mam takiej manii, bo słuchajcie, ja kiedyś pracowałam w Holandii, pracowałam przy zbiorze truskawek. I u nas było jedno hasło. Jednego dnia były na polu krzaki. Przychodził właściciel i mówił, że dzisiaj wieczorem nie wychodzimy z pomieszczeń, bo będzie robiony oprysk. My za 2 dni z pustych krzaków zbieraliśmy truskawki takiej wielkości. Takiej wielkości. Naprawdę, to były gigantyczne. 5 truskawek wchodziło w pojemniczek o wadze 250 gram później miało być. I no, sorry, przemycie czy szpinaku, czy jabłka, czy truskawek, czy czegokolwiek, przepłukanie tego zimną wodą, przecież wy nie zniszczycie bakterii, pestycydów, ani niczego, czym ten owoc czy warzywo było spryskane. Jedyną metodą byłoby sparzenie tego wrzątkiem, tak? Wrzątek zabija większość zarazków, bakterii, a opłukanie szpinaku pod czystą wodą, pod bieżącą wodą, czystą wodą, no przecież nie pod brudną, ale pod bieżącą wodą, czy ona będzie ciepła czy zimna, co za różnica? Zarazków nie zmyjecie, przecież to trzeba było, nie wiem, płynem do mycia na czymś, szczoteczką chyba przeczyścić, żeby to zmyć. Ja kiedyś tak właśnie, bo mój mąż wszystko ogólnie myje, jabłka myje, no praktycznie każdą rzecz myje, zanim weźmie, gruszki, nie gruszki, śliwki, on wszystko myje. Tak samo winogron jak kupuję, to też jest płukany. Ja tego nigdy nie robię. Ja otwieram z folii i po prostu go jem, bo moim zdaniem opłukanie czegokolwiek zimną wodą, czy nawet ciepłą wodą pod kranem, to nie jest mycie. To jest opłukanie, nie wiem, z kurzu? Ja nie wiem, co to ma być, ale no jak tak pomyślimy logicznie, to jaki jest sens używania słowa, że to jest umyte? Przecież to jest tylko oblane wodą. To kurzu tylko się tak możemy pozbyć i to też w jakiś sposób, bo on po prostu przeleci na następny kawałek, tak? Trzeba było, nie wiem, no brać każde ziarenko, każdy kawałek winogrona, czy no jabłko, no to wiadomo, no to już się myje tak, że tak powiem, obracając je.
Ale to no dla mnie takie oblewanie wodą to nie jest mycie. Więc czy ja to wodą obleję, czy nie, to ja i tak tej chemii z tej skórki, z tego owoca czy warzywa się nie pozbędę. I jestem strasznie ciekawa, czy wy myjecie warzywa. Tak jak zobaczyłam wczoraj, bo ja z reguły wasze komentarze w przeciągu dnia gdzieś tam przeczytam, ale dopiero wieczorem się staram znaleźć tą chwilę, jak już wrzucę film do montowania. Jest już mniej więcej godzina 21, 22, gdzie ja już ten filmik się staram wrzucić, to ja wtedy dopiero siadam i staram się odpisywać na komentarze. Jeżeli nie idę do pracy rano, to robię to rano. Jeżeli idę rano do pracy, to staram się to robić wieczorem. No czasami mam jednodniowe opóźnienie, bo mówię, no ja strasznie dużo rzeczy robię i ja po prostu nie wyrabiam na zakrętach, a YouTube to jest kolejna rzecz, która w jakiś sposób mój czas zajmuje. I tak naprawdę właśnie jak przeczytałam to pytanie, to nie myjesz szpinaku? I tak się zastanawiałam. No i mąż tak, no właśnie, nie myjesz szpinaku, nie myjesz szpinaku? Ja mówię, nigdy nie myję. Mówię, w życiu się nie pochorowałam z tego powodu. Ja tak samo na przykład truskawki. Moim zdaniem umyta truskawka, jak truskawki kupujemy, ja mówię o tych takich polnych, co się kupuje na targowisku, nie o takich tych zagranicznych pakowanych, tylko naszych truskawkach. Ja wiem, że truskawki też się pryska, są pryskane i niepryskane, te niepryskane szybciej padają. Ale ja naprawdę nigdy, przenigdy w życiu nie myję truskawek, bo dla mnie taka truskawka lepiej smakuje, jak ma trochę na sobie piachu, niż jak jest umyta, bo ona jest dla mnie bez smaku. Totalnie. I ktoś mi może wpierać, że ma bardzo słodkie truskawki, bo ma świetną ziemię. Ja jak po prostu nie czuję smaku truskawki, to dla mnie to nie jest truskawka. No. Truskawka to truskawka. Tak samo maliny. Nie wiem, jak można myć maliny. Już nieraz słyszałam się z opinią, jak wracałam z targu i jadłam z tego pojemniczka maliny i usłyszałam, a to nie umyłaś tych malin i jesz? I jeszcze dziecku podajesz? <gasps> Skandal. Jak ja mogę podać dziecku owoce jakieś nieumyte? Ja tak podaję. Ja nie uczyłam nigdy dzieci takiej ochrony. Zawsze podawałam tak. I zarówno Nikola, jak i Ksawery nie jedzą wszystkiego umytego. Ja naprawdę bardzo rzadko takie rzeczy myję, ale jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze podejście, bo wiem, że teraz większość osób naprawdę ma, no nawet tak brzydko nazwę, bzika na tym punkcie, właśnie, bo są zarazki, bo to idzie kontenerami, bo idzie z zagranicy, importowane, więc musi być czymś spryskane. Ale czy wy naprawdę wierzycie, że opłukując to zimną wodą, wy się tej chemii z tego owoca czy warzywa pozbędziecie? Jestem bardzo ciekawa, jak to jest, bo jakby tak logicznie pomyśleć nad wieloma teoriami, które są wytwarzane jakimiś tam właśnie na przykład, że nie wiem, w jakichś tam kosmetykach jest jakiś tam składnik, albo że w szamponach jest Co tam jest w szamponach? Parafina? Nie, coś to jest w tych szamponach, że lepiej tych szamponów nie używać, bo coś tam. No jak my, zobaczcie, kiedyś ludzie używali wszystkiego, nie czytali etykiet i powiem szczerze, że chyba ci, co etykiety nie czytają, to są zdrowsi niż ci, co je czytają, bo ja na przykład osobiście bardzo zaczęłam zwracać uwagę na etykietki. Jedyną rzeczą, którą sprawdzam tak naprawdę do tej pory, poza składem, bo patrzę na to, ile jest cukru w danej rzeczy, ale przede wszystkim zwracam uwagę na mieszankę, miks, syrop fruktozowo-glukozowy. No nic to z vlogmasem dzisiaj nie ma wspólnego, ze świętami, ale to tak informacyjnie wam powiem. No tak mnie ruszył dzisiaj ten szpinak, znaczy ruszył, nie ruszył mnie, bo no każdy ma prawo po swojemu to robić, tak? Ja tylko wyrażam swoje zdanie, mówię, że ja tak nie robię. Wracając do syropu fruktozowo-glukozowego. Ksawery jak miał 3 latka, wylądowaliśmy w szpitalu z podejrzeniem cukrzycy. Przeleżał tam 5 dni, miał robione badania i ja wtedy po prostu usłyszałam, na szczęście no on jest w grupie ryzyka, ale nie ma tej cukrzycy. Jest w grupie zagrożenia, więc jest pod obserwacją, że tak powiem. Ale wtedy pani dietetyk powiedziała mi jedną właśnie ważną rzecz na temat tego syropu fruktozowo-glukozowego. Kiedyś tego składnika nie było. Był albo cukier, albo syrop fruktozowy, albo glukozowy, a teraz jest ten miks. I chodzi o to, że przy tym miksie prawdopodobnie, z tego co ja zrozumiałam, głupieje wątroba. Organizm nie wie, co ma przyswajać, czy fruktozę, czy glukozę. I to powoduje, ten składnik powoduje, że częściej sięgamy za chwilę po kolejną rzecz słodką. Nam się on pobudza jakby w naszym organizmie chęć kolejnego słodkiego, kolejnej słodkiej rzeczy. Jest bardzo duży wyrzut insuliny po tym i później bardzo szybki spadek i organizm się robi taki senny. Zwróćcie uwagę na to, naprawdę. Ja jak zaczęłam wtedy, mi pani doktor wtedy to powiedziała, żebym na początek patrzyła na to, co daje dziecku, że w owocach również jest cukier, że tych owoców nie powinno być za dużo, żebym patrzyła na te owoce, ale broń Boże nie zabraniać tych owoców dziecku. On nie ma cukrzycy, nawet dzieci z cukrzycą te owoce mogą jeść. Tylko trzeba oczywiście tam odpowiednią dawkę tych owoców tym dzieciom dawać. Ale chodzi o to, że mówi, zwróci Pani uwagę na ten syrop fruktozowo-glukozowy, na te etykietki. I to jest naprawdę, ja to czytam. I jak jestem w gościach, oczywiście nie zabraniam Ksaweremu takich rzeczy, bo nie mogę wymagać od osób, do których chodzimy, żeby, nie wiem, przychodzi Ksawery, to ma być bez syropu fruktozowo-glukozowego. Bardzo dużo droższych produktów nie ma tego syropu fruktozowo-glukozowego, a w Centrum Dietetyki stwierdzili nawet, że to jest gorsze niż cukier.
Ta mieszanka, więc tak naprawdę no takie jest moje podejście. Ja nie mam fioła na punkcie czystości w domu, nie odkażam wszystkiego, nie mam jakichś płynów antybakteryjnych. Również u mnie w domu, może jest to i złe, nie ma manii mycia rąk, jak tylko, nie wiem, wchodzi się z dworu. Po prostu te zarazki są wszędzie. Czy dziecko mi wejdzie z dworu, no ono, nie wiem, no w ziemi mi nie grzebie, tak? Jakby grzebał w ziemi, to wiadomo, że te ręce umyje. Jak bawi się w piachu, to wiadomo, że te ręce umyje. Ale też często jest tak, że nie wiem, jeździmy do babci, do teściowej i dziecko gdzieś tam biega po tym podwórku, za chwilę poleci z krzaka, zerwie truskawkę i ja już nie panikuję, że on brudnymi rączkami zerwał brudną truskawkę i zjadł ją. No ale to już kumulacja u niektórych. Nie dość, że brudne ręce prosto po dworze, nieumyte, to jeszcze brudna truskawka prosto z pola. Fakt faktem u teściowej są tak powykładane fajnie foliami te rządki, także te truskawki są praktycznie w miarę czyste. No ale siłą rzeczy no, nie są umyte, tak? Ja nie mam takich problemów, żeby dzieci takie rzeczy jadły. Ja też takie rzeczy jem, nie choruję, nic mi się nie dzieje. No, żyjemy w świecie chemii, konserwantów, pestycydów, tego wszystkiego. Nie możemy, nie mamy na to wpływu. Możemy sami sobie uprawiać ogródek ekologiczny, warzywka, owoce, sadzić tak jakieś tam drzewka. Ale i tak się nie wyprzemy, bo już teraz tak naprawdę trzeba było wszystko robić samemu, chleb samemu, ale jaką mamy pewność, że ta mąka też jest czystą mąką, że tam nie ma żadnego spulchniacza. No niestety, no w takich czasach żyjemy, że nie dajmy się ludzie zwariować. Także takie moje odniesienie, jeżeli chodzi o to zapytanie. Myślę, że to fajny temat. Broń Boże, osoba, która mi zadała, ja nie mówię, że robi źle. Absolutnie, każdy niech robi po swojemu. Ja po prostu zwróciłam na to uwagę, że... Bo parę razy już się spotkałam z tym, bo ty tego nie myjesz, bo ty tego nie robisz. Nie robię. Nie robię i jestem zdrowa i nic mi nie dolega i nie dajmy się zwariować. Nie wszyscy muszą tak robić, prawda? Ale mówię, no nie odbieraj tego, droga Wicko, że jakiegoś ataku, broń Boże, bo to nie o to chodzi. Ja nie jestem osobą złośliwą, która, nie wiem, będzie miała pytanie jakieś i za chwilę po prostu nie chciałam ci tego rozpisywać nie wiadomo jak. W mailu uważam, że to świetny temat i moje też pytanie, czy wy wszystko myjecie, czy naprawdę tak uważacie, też wpadliście w tą pułapkę, nawet bym tak nazwała, obecnych czasów? Czy potraficie na przykład, nie wiem, kupić na targu jabłka i brudnymi rękoma te jabłko po prostu złapać, zjeść i dalej robić coś? No, ja tak potrafię zrobić. Wiem, że dużo osób też tak potrafi zrobić, ale wiem, że dużo osób jednak musi mieć czyste ręce, czyste owoce, wszystko czyste.
Ja taka nie jestem. No, znaczy nie to, że ja mogę mieć wszystko brudne, ale mi nie przeszkadza, jak coś jest z warzyw czy z owoców nieumyte. Oczywiście no, w granicach zdrowego rozsądku, bo wiadomo, że brudnych ziemniaków do zupy nie rzucam. Ale chodzi mi głównie o owoce, czyli spożywanie tak zwanych jabłek czy czegoś tam innego nieumytych, winogrona. Nawet są takie osoby, co mandarynki czyszczą. Ostatnio widziałam jakiś post, gdzieś mi się, chyba na Wirtualnej Polsce podświetlił, że jakieś mandarynki w jakimś sklepie są skażone i że normy są mandarynki w środku ok, ale żeby się te bakterie czy tam zarazki z tej mandarynki, ta chemia, z którą były spryskane, nie przedostały do organizmu, to że trzeba obrać skórkę, bo umyć trzeba tą skórkę, sparzyć ją, wyszorować szczoteczką i wtedy ta mandarynka w środku jest bezpieczna, bo jeżeli mandarynka w sumie ma tą skórkę, która chroni ten środek przed tymi zanieczyszczeniami, pestycydami czy czym tamkolwiek, ale cały sęk polega w tym, że jeżeli wyszorujemy skórkę, to dotykając i obierając tą skórkę, dotykając jej, nie przenosimy tych zarazków na wewnętrzny owoc. Tu jest cały pies pogrzebany. No jak ja to przeczytałam, no mówię, no matko jedenasta. Czego to ludzie nie wymyślą? Szkoda, że jeszcze nie powiedzieli, że taki i taki środek zabija tą bakterię, czy te zanieczyszczenie likwiduje, bo jeszcze trochę to obstawiam, że nawet woda czegoś nie doczyści, tylko trzeba bez środka jakiegoś, na pewno wpadnie ktoś na taki pomysł, że będzie specjalny płyn do mycia owoców, dezynfekujący na wszystko. Naprawdę, ludzie, nie dajmy się zwariować. Także dziękuję Wam ślicznie. Myślę, że później się jeszcze do Was odezwę. Mam nadzieję, że jak zajadę do domu, to już ta szafa będzie jakoś złożona. 15 minut gadałam. No, moi drodzy, vlogmas jak tralala, ale nic, ja dzisiaj sprzątam kuchnię, na pewno Wam to jeszcze nagram. Mam nadzieję. Pa. O, zobaczcie, kochani, ja już wyszłam sobie trochę pospacerować. Patrzcie, jaka jest przepiękna pogoda. Po prostu mamy lato. Jest trawa tak zieloniutka, jest tak ciepło. Ja jak wychodziłam z domu z Ksawerem, było 9 stopni na termometrze, który mam zamontowany w oknie w cieniu. W tym momencie ja jestem ubrana dzisiaj, o bardzo proszę, adidaski, spodnie dresowe, bluza. Na sportowo, bo się szykowałam do sprzątania, a że wyszło jak wyszło. Ale mówię Wam, pogoda jest przebajeczna. Myślę, że jest ze 13 stopni przynajmniej. No tak cudowno, że się do domu nie chce wracać. My jeszcze musimy dzisiaj zjechać z Ksawerem do Biedronki. Kupić takie słodycze na dzisiaj i na jutro, bo u nas w domu jest zasada, Ksawery nie je słodyczy na tygodniu. On je tylko w weekend słodycze, na tygodniu nie je w ogóle żadnych słodyczy. Także tak, dobra, kończę, bo ludzie idą. Zaraz się do Was odezwę.
Także tak, ja już taką o tym czytałam już wcześniej, że bardzo dobrze organizm dziecka reaguje właśnie na taki detoks. No i faktycznie, może coś w tym jest. Ksawery jest ogólnie spokojny, ale powiem szczerze, że chyba bardziej taki wyciszony się zrobił, jak nie ma tej dawki cukru na co dzień. No nie wiem, na razie testuję. Lekarz powiedział, że to była świetna decyzja, że to bardzo dobrze wpływa na organizm dziecka, jak dziecko z takiego normalnego trybu jedzenia codziennie słodyczy przestawia się na to, że tych słodyczy na tygodniu nie je w ogóle. Także on w weekend je co chce i ile chce. Także nie ma tutaj żadnej granicy i uwierzcie mi, że ta metoda się dość fajnie sprawdza, bo dziecko tak naprawdę nie jest w stanie zjeść takiej dawki słodyczy, jaką zje przez cały tydzień. U nas się to sprawdza. Spróbujcie, przetestujcie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
No i jestem, sprzątanie u mnie zakończone. Tak się reprezentuje moja szafa właśnie na buty, na przedpokoju. Tam są oczywiście te braki, o których mówiłam, czyli brak szufladki. No i brak oczywiście czegokolwiek. Żeby otworzyć szafę, trzeba ją łapać za dół albo za górę. Także idziemy dalej, moi drodzy. Kuchnia jest posprzątana. Jest już czyściutko. Wszystko zrobione. Także ja już jestem szczęśliwa, już dawno takiej czystej kuchni nie miałam. Śmietnik też wszyściutko przemyłam, szafki przemyłam, w szafkach przemyłam.
Tam już czekają wafle do zrobienia. A tam idę ja. Zmęczona jestem dzisiaj, jak nie wiem co. Mówię Wam, już dawno taka zmęczona nie byłam. Światło beznadziejne, ale jeszcze stwierdziłam, że przyjdę, przecież nie otworzyłam kalendarza i mam do Was jeszcze jedną ważną sprawę. Także już Was odwracam, stawiam na statyw i pogadamy chwilkę. No i tak, moi kochani, ja już sprzątanie zakończyłam. Mamy godzinę, już Wam mówię, 20:35. O tej godzinie to ja już z reguły vlogmasy wrzucałam sobie i zrzucałam, już je renderowałam, a dzisiaj jeszcze dla Was nagrywam. Także dzień bardzo pracowity. Zrobiłam dzisiaj wszystko, co chciałam zrobić. Mąż mi bardzo pomógł, bo posprzątał cały przedpokój, poprzykręcał wszystkie meble, wzmocnił u Ksawerego też półki, bo były bardzo takie no mało stabilne. Jak się ktoś złapałby za półeczkę, to by poleciały, więc pomocował inaczej te półki, żeby w razie czego, jak się jakieś dziecko u nas by złapało, to mówię, żeby nie było później tragedii jakiejś. Także posprzątał całą toaletę, cały przedpokój. Rano dokończył tą szafę, bo z tą szafą to w ogóle, kochani, było tak, że no w niej wszystko, nic nie pasowało. Wszystko było do bani, a najlepsze jest to, że ja wczoraj ją zmontowałam i się okazało, że ups, została mi jedna deseczka. Maskownica właśnie do, nie zauważyłam, do szuflady na dole. Ja kompletnie nie zauważyłam, że jeszcze tą deseczkę trzeba zamontować. I ja złożyłam całą szafę, pozbijałam ją z tyłu już całą. I jak się zorientowałam, że została mi deseczka, mówię ładnie. Musiałam wszystkie powyciągać z tyłu gwoździe. Omordowałam się jak wściekła. No ale już ją później tak zostawiłam, no bo musiałam pojechać po męża. Mąż jak przyjechał, to już było po 22, jak z nim wróciłam, więc już za późno. Nie wiem, czy o tym mówiłam wcześniej. Nie przesłuchałam filmiku. W każdym bądź razie przyszłam jeszcze otworzyć z wami kalendarz. Dzisiaj 22. I no i cóż, chciałam wam bardzo gorąco podziękować za to, że wzięliście tak pięknie udział w moim apelu. Chodzi mi o zrzutkę dla Julci. Naprawdę mi aż wszystko po prostu w gardle stoi, jak ja sobie pomyślę, że się przyczyniliście do tego. No, będę zaraz płakać. Także dziękuję Wam, kochani, że naprawdę dołożyliście cegiełkę, że wykazujecie. Ja wiem, że jest dużo wydatków, są święta, ale ta rodzina naprawdę potrzebuje. Lepiej sobie czegoś sobie odjąć, lepiej sobie czegoś sobie odjąć, ale to powiedziałam. Lepiej sobie czegoś odmówić i dać komuś innemu. Naprawdę na duszy robi się lżej. Bardzo Wam dziękuję za to wsparcie.
To nie jest tak, że o coś mnie ktoś prosił. Ja myślę, że nawet Karolina Myśliwiec to nie ma bladego pojęcia, że ja o coś takiego poprosiłam, że to wyczytałam na jej kanale. Na pewno wie, że ją oglądam, ale myślę, że jestem dla niej taką samą widzką jak te 215 tysięcy osób, które ją śledzi. Ona ma ponad 30 tysięcy subskrybentów, więc no naprawdę, a wiadomo, subskrypcje to nijak się mają do oglądalności kanału. Więc tak, kochani, naprawdę bardzo Wam dziękuję z całego serca. Ja naprawdę czuję się rewelacyjnie z tą myślą, że w jakiś sposób przyczyniłam się do tego, że tym osobom, że tej osobie będzie lżej, tak? Poczekajcie chwilkę. Dobra, mąż, Boże kochany. Mąż mój wrócił, poszedł auto odstawić, bo ja dzisiaj auto podjechałam pod blok, poszedł auto odstawić na parking, zrobił zakupy jeszcze, ja już nie miałam siły. I zasiadł do swojego centrum dowodzenia. Dobra, otwieramy okienko 22. I dzisiaj mamy... Znów się moja mama ucieszy. Nie dla mnie. Trzeci lakier. No tego bym się nie spodziewała. Myślę, że takiego koloru to moja córka nie będzie chciała, ale myślę, że moja mama się bardzo ucieszy z takiego koloru. Już jej jeden oddałam, była zachwycona. Ona uwielbia malować paznokcie, więc myślę, taki kolor, powiem Wam szczerze, taki bardzo świąteczny, takie intensywne bordo. Dam jej go wcześniej. Może polecę jutro, to jej zaniosę, bo jeszcze chcę jej dać zdjęcie, bo będzie jechała do babci, żeby babci zawiozła Ksawerego z Wigilii. No dobra, to tyle z dzisiejszego dnia. Dziękuję Wam ślicznie i jeszcze raz z całego serca dziękuję za to, że wsparliście tą akcję, o którą Was prosiłam. Fajnie, że na apel odpowiadacie. Każdy grosz się liczy. W grupie Siła naprawdę można zebrać wielką kwotę. Dziękuję, do zobaczenia ślicznie. Pa!